Witajcie! Nie mogę sobie jeszcze pozwolić na beztroskie podróżowanie, ale żebyście o mnie nie zapomnieli, to opowiem Wam, jak to było na Islandii. Materiału wideo mam mało i to kiepskiej jakości, więc będę się głównie posiłkował zdjęciami, również kiepskiej jakości. Niemniej jednak ten odcinek będzie bardziej w formie podcastu, także możecie sobie posłuchać w tramwaju, w drodze do pracy, albo w trakcie treningu, albo jeżeli lubicie patrzeć na moją mordkę, to możecie też oglądać. Zapraszam.
All these accidents that happen follow the dot. Coincidence makes sense only with you.
Do Islandii mam olbrzymi sentyment. To była pierwsza, większa wycieczka w moim życiu. Pierwszy też raz leciałem samolotem. Byłem tam z kumplem, którego możecie kojarzyć z odcinków z Kaukazu i byliśmy tam tuż przed wielkim boomem turystycznym. Gdy my lecieliśmy na Islandię, było tam bardzo mało turystów z Polski, raczej nikomu do głowy nie przychodziło, żeby się tam wybrać. Później się to zmieniło i dziś Islandia jest bardzo popularnym celem wyjazdowym, co też trochę z tego, co słyszałem, zmieniło niektóre miejsca. Islandia dość mocno ułatwia obecnie ten turystyczny dostęp. Na YouTubie dużo jest filmików sfinansowanych przez tamtejszy rząd dotyczących chociażby zachowania bezpieczeństwa na drodze albo instrukcje, jak przekraczać drogi, na które wylała się rzeka. Jest też cała masa stron internetowych będących prawdziwą skarbnicą wiedzy, na przykład visit iceland kropka com albo genialna road kropka is, na której na bieżąco aktualizowana jest sytuacja na wszystkich ważniejszych drogach w kraju. Można tam podglądać obraz z kamer i tym samym ocenić, jaka jest sytuacja i czy uda nam się przejechać, co jest dość istotne przez większą część roku. No właśnie, jak się poruszać po Islandii? Nie jest to łatwe. Nie ma tutaj transportu publicznego, nie ma kolei, nie ma autobusów. Autostop jest ślamazarny, bo ruch na drogach, szczególnie poza zachodnim wybrzeżem, jest bardzo mały. Naprawdę czasami można czekać trzy godziny, aż przejedzie jakieś auto. W zasadzie jedyna opcja, żeby podróżować po Islandii, to wynajem samochodu. Poruszanie się po Islandii, szczególnie osobom mało doświadczonym, może sprawić trochę trudności. Co prawda główne drogi są doskonałe, ale jak na przykład sypnie śnieg, to bardzo szybko robi się ślisko. Poza tym w niektóre miejsca, pod niektóre wodospady albo na przykład do słynnej czarnej plaży nie prowadzi asfaltowa droga, tylko taki trochę off-road. Może się też zdarzyć, że w bardziej odludnych miejscach trzeba samochodem przejechać przez jakąś rzeczkę. No, jest ciekawie i znowu tutaj YouTube jest bardzo pomocny, bo jest sporo filmów uczących turystów, jak należy się po Islandii przemieszczać. Co do wynajmu samochodu, koniecznie bierzcie ubezpieczenie od potrzaskanych szyb. Na Islandii kamyczki leżące na drodze to standard i potrzaskane szyby również.
Nam się też dostało, ale ubezpieczenie na szczęście mieliśmy. Koniecznie trzeba mieć też kartę kredytową i to nie tylko, żeby wynająć auto. Tutaj większość stacji benzynowych jest bezobsługowa. Po prostu trzeba mieć kartę i odbijając ją przy dystrybutorze można kupić paliwo. Koniecznie kredytowa, bo debetowe nam zazwyczaj nie przychodziły. Warto jeszcze dodać, że na Islandii mieszka niecałe czterysta tysięcy osób, z czego jedna trzecia w stolicy w Reykjaviku. Gęstość zaludnienia jest bardzo mała i w skrajnym przypadku, gdyby nam się coś stało, to możliwe, że nikt tego nie zauważy i nam nie pomoże przez dłuższy czas. Zimą główne drogi są odśnieżane codziennie, natomiast te rzadziej uczęszczane już niekoniecznie, przez co czasem dotarcie z jednego końca wyspy na drugi może być niemożliwe. W ogóle zimą wiele dróg jest zamykanych i otwiera się je dopiero w czerwcu, gdy stają się przejezdne. Islandia to był najdroższy kraj, w jakim byłem do czasu, aż nie odwiedziłem Kanady. Wszystko jest tutaj strasznie drogie, chociaż podobno ceny nie kują w oczy już tak bardzo, bo u nas też w międzyczasie zrobiło się znacznie drożej. Ale te prawie dziesięć lat temu było szokująco. Najtańszy nocleg w Reykjaviku kosztował sto złotych za osobę w pokoju bez okien. Obiad w restauracji to był wydatek minimum dwieście złotych, a z piciem bardzo często dwieście pięćdziesiąt złotych. Ciężko było znaleźć cokolwiek taniej, dlatego gdy w Reykjaviku zobaczyliśmy jedyną pizzerię, która miała w menu pizzę za siedemdziesiąt złotych, było nam to na tyle dziwne, że uznaliśmy, że pewnie jest to cena za jeden kawałek. Jak ograniczyć koszty? W trakcie całej podróży tylko dwa razy jedliśmy w restauracji. Poza tym podstawą naszego żywienia były bułki. Najtańszym sklepem, który jest w każdym większym miasteczku, jest Bonus, czyli taka nasza Biedronka, tylko że świnka. Wciąż jest on dość drogi, ale nie aż tak jak wszystkie pozostałe miejscówki. Olbrzymim plusem Islandii jest to, że zwiedzanie jest w zasadzie bezpłatne, bo wszystkie miejscówki, gejzery, wodospady, lodowce, wszędzie można wejść za darmo. Nie ma żadnych biletów wstępu do atrakcji naturalnych. Ale jeżeli na przykład nad jakimiś gorącymi źródłami wybudowano basen, to wtedy bilety na pewno będą. Na przykład na słynną Blue Lagoon, która swoją drogą jest już chyba zamknięta z powodu niedawnego wybuchu wulkanu. Czemu jest tak drogo? Główne powody to izolacja geograficzna i surowy klimat, co oznacza, że prawie wszystko trzeba sprowadzać, a po drodze, wiadomo, każdy musi zarobić swoje. Nawet produkty lokalne, których jest dużo, jak na przykład jagnięcina, też są bardzo drogie. To jest akurat efekt małego rynku. Duża produkcja nie oznacza dużych zysków, bo musi być ktoś, kto to kupi, więc narzuca się wysokie marże. Do tego dochodzą wysokie podatki, jedna czwarta obywateli to urzędnicy, czyli ludzie, na których pozostali muszą zarobić. Jest jeszcze kosztowny system opieki i tak grosz do grosza i życie robi się drogie. Rząd się bardzo zadłuża, mają dług publiczny prawie o połowę większy niż Polska. Choć akurat życie na kredyt jest typowe dla Islandczyków, którzy potem, żeby opłacić swoje rachunki, muszą pracować więcej niż przeciętny Europejczyk.
Islandia jest jednym z najmłodszych lądów na świecie. Zaledwie dwadzieścia milionów lat temu podwodne wulkany na styku płyt euroazjatyckiej i północnoamerykańskiej zaczęły wyrzucać lawę, dając podwaliny pod powstanie nowego lądu. Wciąż jest to jeden z najbardziej aktywnych wulkanicznie terenów na świecie. Zdarza się co jakiś czas, że u wybrzeży Islandii pojawiają się nagle nowe wyspy, będące efektem właśnie wybuchu wulkanów i ruchów płyt tektonicznych. Jak to działa? Na Ziemi jest kilka płyt tektonicznych, sześć dużych i kilka małych, które unoszą się na płynnej magmie, dryfując w różnych kierunkach. Gdzieniegdzie płyty zderzają się ze sobą i nacierają na siebie z niewyobrażalną siłą, powodując wypiętrzenie się terenu i powstawanie gór, na przykład Himalajów. W innych miejscach z kolei płyty oddalają się od siebie. Powstałą szczelinę wypełnia wypływająca z głębi naszej planety magma, tworząc nowy ląd. Tak właśnie dzieje się na Islandii. Jest tu kilkanaście aktywnych wulkanów, które dają o sobie znać co jakiś czas. Dodatkowo u wybrzeży Islandii znajduje się kolejnych kilka wulkanów. Kilka lat temu, może pamiętacie, w ciągu jednej nocy Islandia dorobiła się nowej wyspy. Był to właśnie efekt wybuchu podwodnego wulkanu. Wybuchy często doprowadzają do prawdziwych klęsk. Parę lat temu, znów może pamiętacie, olbrzymia erupcja sparaliżowała ruch lotniczy w całej Europie. W osiemnastym wieku erupcja doprowadziła do olbrzymiego wysywu, wy, wybuchu, wysypu pyłów w powietrze i w efekcie śmierci prawie jednej trzeciej ludności całej wyspy. Oprócz wulkanów na krajobraz Islandii mają także duży wpływ lodowce. Największy z nich, Vatnajökull, ma powierzchnię większą niż wszystkie pozostałe lodowce w Europie razem wzięte. Lodowce sprawiły, że wybrzeże Islandii jest usiane fiordami, a jej teren jest bardzo górzysty. Obecne lodowce nie są pozostałościami po epoce lodowcowej, tak jak w większości Europy, tylko powstały około dwa i pół tysiąca lat temu. Zajmują około dwanaście procent powierzchni wyspy. Pod niektórymi z nich ukryte są, a jakże, wulkany. Erupcje tych wulkanów są szczególnie niebezpieczne, ponieważ wypływająca magma w bardzo szybkim tempie topi lód, powodując potężne powodzie. I ostatni raz taka sytuacja miała miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, czyli wcale nie tak dawno. Odległość od stałego lądu sprawiła, że praktycznie brak tu zwierząt, które nie byłyby sprowadzone przez człowieka. Jedynie jakimś cudem na wyspę dotarł samodzielnie lis polarny. W osiemnastym wieku próbowano poprawić byt Islandczyków i sprowadzono renifery. Pomysł się nie udał i później wszystkie wypuszczono. No i teraz można je spotkać dość łatwo we wschodniej części wyspy. Najpowszechniejszymi zwierzętami są wieloryby i foki. Wieloryby są bardzo popularną atrakcją turystyczną. Z wielu miejscowości kursują statki, z pokładu których można oglądać te wielkie ssaki. I tu mała rada. Absolutnie nie opłaca się tego robić z Reykjaviku. Cena jest tylko trochę niższa, a płynie się w kierunku Grenlandii i po drodze spotyka się w zasadzie tylko wieloryby karłowate.
Niby fajnie, ale może być znacznie fajniej. Najlepszą bazą wypadową jest położony na północy Husavik. Stamtąd płynie się za koło podbiegunowe i ma się duże szanse zauważyć nawet płetwala błękitnego. Ale wracając do zwierząt na Islandii. Czasami zdarzy się, że z Grenlandii na krze lodowej dopłynie niedźwiedź polarny. Zgadnijcie, co się wtedy robi. Łapie się, żeby pogłaskać? Nie. Taki niedźwiadek po przepłynięciu całego morza jest głodny, wściekły i bardzo niebezpieczny. Więc bez żadnego zastanowienia od razu się go odstrzeliwuje. Symbolem Islandii są przepiękne, przeurocze ptaszki maskonury. W okresie lęgowym na islandzkich klifach gniazduje nawet dziesięć milionów maskonurów. Jadłem maskonura. Nie polecam. Jest to strasznie gumowate i niesmaczne mięso. I malutka, naprawdę malutka porcyjka, bo w formie przystawki kosztowała jakieś osiemdziesiąt złotych. Z kolei największym ptakiem drapieżnym jest nasz polski orzeł bielik. Prawdziwym rajem dla ornitologów jest jezioro Mývatn. Ma trzydzieści siedem kilometrów kwadratowych i zaledwie cztery metry głębokości. Zasila je gorąca woda z przyległego obszaru geotermalnego, stąd jezioro ma wyższą temperaturę niż można by przypuszczać i nigdy nie zamarza. Jest też domem dla tysięcy najróżniejszych ptaków wodnych. I na koniec koniki. Sprowadzone w jedenastym wieku nigdy nie wymieszały się z innymi rasami. Ich geny są wyjątkowo czyste. Jest to ewenement na skalę światową. Islandzkie konie słyną z siły i wytrwałości. W trosce o czystość rasy jest zakaz sprowadzania na wyspę koni innych ras. Islandzkie konie oprócz stępa, kłusa i galopu potrafią jeszcze tölt. Inaczej równy bieg. Coś jak kłusowanie, ale koń nie podrzuca jeźdźca do góry. Żadne inne konie na świecie tego nie potrafią. Nie zapominajmy o owcy. To zwierzę zdecydowanie dominuje w krajobrazie islandzkim. Jest ich tu dwa razy więcej niż ludzi. Owca w tych warunkach radzi sobie doskonale i dostarcza dobre mięso i sierść na ubrania. Podobnie jak z koniami, islandzka owca jest praktycznie tą samą owcą co w dziewiątym wieku, kiedy ją tutaj sprowadzono, bo nie miała z kim się mieszać. Islandzkie owce są silne, umięśnione i mają delikatne mięso. Obecnie dyskutuje się nad wprowadzeniem ograniczeń i likwidacji części gospodarstw. Owca, mimo że pomagała przetrwać ciężkie czasy, ma olbrzymi wpływ na erozję gleby, która jest jeszcze potęgowana przez brak roślinności i silne wiatry. Jak ktoś chce zjeść bardzo dobrą jagnięcinę, to polecam knajpę Greifinn w Akureyri. Nie wiem, czy pamię- nie pamiętam, czy byliśmy tak głodni i zmęczeni, czy co, ale jedzenie tam to było absolutne mistrzostwo świata i do dziś wspominam to jako jedno z najlepszych miejsc, w jakich jadłem na świecie.
Na początku dwudziestego wieku Islandia była rolniczym, zacofanym krajem. Nie wzbudzała żadnego zainteresowania w reszcie świata. Dziś z kolei to bogate państwo z bardzo wysokim poziomem życia. Jaką drogę przebyła? Od początku istnienia państwa była bardzo niegościnnym miejscem, była przygnębiająca i ponura. Życie tu było bardzo ciężkie i pozbawione jakichkolwiek wygód. Na Islandię ludzie docierali nie wiadomo od kiedy. Pierwszymi, którzy zaczęli się osiedlać tutaj na stałe, byli wikingowie w drugiej połowie dziewiątego wieku. Mieli oni olbrzymi wpływ na kulturę, pozostawiając po sobie choćby wierzenia religijne, niesamowite sagi i legendy. Wikingowie zapuszczali się także dalej na zachód i wkrótce odkryli Grenlandię, a nieco później Amerykę. Mimo około czterystu lat prób, nigdy się jednak w tej Ameryce nie osiedlili. Według legend nie potrafili sobie poradzić z amerykańskimi tubylcami, których wygląd i zachowanie budziły w wikingach strach. Przez wieki odnośnie Islandii używano nazwy Thule, którą nadał grecki żeglarz Pyteasz w czwartym wieku przed naszą erą. Ale nie jest do końca pewne, czy faktycznie chodziło mu o Islandię, a nie na przykład o Szetlandy. Niemniej jednak tradycja islandzka przyjęła tę nazwę dla siebie. Nie wiadomo, co pchnęło pierwszych wikingów do osiedlenia się na Islandii. Najpopularniejsza teoria mówi, że byli to głównie wygnańcy i uciekinierzy z Norwegii. Dla potwierdzenia tej teorii podaje się fakt, że wśród kilkuset pierwszych osadników było aż trzydziestu, trzydziestu sześciu namiestników wysokich rodów, którzy mogli uciekać przed rosnącą tyranią norweskiego króla. No i właśnie złe wrażenia z Norwegii mogły sprawić, że ta grupa osadników uznała, że już nigdy nie odda władzy w ręce jednej osoby. Każdy z naczelników zajął jakiś kawałek wyspy, a do rządzenia powołano sejm zwany Altingiem. Po raz pierwszy zwołano go w dziewięćset trzydziestym roku i co ciekawe, istnieje i działa on do dziś. Choć obrady oczywiście wyglądają już zupełnie inaczej. Wtedy Alting zbierał się raz w roku na dwa tygodnie w Thingvellir, przepięknej równinie. W obradach mógł brać udział każdy, stąd często na Alting zjeżdżali prawie wszyscy mieszkańcy wyspy. Te zjazdy miały olbrzymi wpływ na kulturę i poczucie jedności. Była to doskonała okazja do biesiady, rozmowy, wymiany poglądów. Sam, sam Sejm nie spełniał jednak swojej roli. Jak się obraduje raz na rok, to oczywistym jest, że spraw do rozstrzygnięcia będzie całe mnóstwo. Dodatkowo prawo było dość skomplikowane, a ewentualna chęć, chęć zemsty powszechna. Wielokrotnie zdarzało się, że jakiś wódz, by poprzeć swoje racje, zabierał ze sobą na obrady nawet kilkuset wojowników. Bito się często, a Thingvellir była nieraz zalana krwią. Naczelnicy nie mieli pełni władzy nad swoimi poddanymi. Jak się komuś nie podobało, to mógł pójść do innego wodza i płacić na przykład mniejszy podatek.
To mocno hamowało chęć nadużywania władzy. Ponieważ Norwegia wywierała coraz większy nacisk na przyjęcie chrześcijaństwa, to ostatecznie dla zachowania spójności Alting w tysięcznym roku zdecydował, by wszyscy Islandczycy przyjęli chrzest. Zakazano oddawania publicznie czci innym bogom, ale po kryjomu wszystkie pogańskie obrządki wciąż były dozwolone. I do dnia dzisiejszego prawie połowa Islandczyków na przykład wierzy w trolle i elfy. Ba, niektórzy wręcz uparcie twierdzą, że widzieli elfa. Kurde, musiałbym coś powiedzieć, bo mi już w gardle zaczyna zasychać. Ciągłe kłótnie, wojny i brak nadzoru nad przestrzeganiem postanowień Altingu doprowadziły w końcu do anarchii. Pomocną dłoń, choć nie bezinteresownie, wyciągnął król Norwegii i w tysiąc dwieście sześćdziesiątym drugim roku Islandia uznała nad sobą jego władzę. Wkrótce został wydany dekret, na mocy którego tylko Norwegia mogła handlować z Islandią w zamian za pomoc. Ale często się ze swoich zobowiązań nie wywo-, nie wywo-, nie wywiązywała, skazując de facto Islandczyków na głód. Po Unii Kalmarskiej w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym siódmym roku Islandia trafiła pod władzę Danii, która była jeszcze dalej i jeszcze mniej się wyspą interesowała. Wybawieniem okazali się angielscy przemytnicy, którzy w zamian za ryby przywozili na Islandię potrzebne produkty. Nielegalny handel doprowadził do wojny Danii z Anglią w piętnastym wieku, ale niewiele to zmieniło i przemyt nadal trwał. Warto przy tym mieć w pamięci, że Islandczycy cały czas zmagali się z różnymi klęskami żywiołowymi, wybuchami wulkanów, mroźnymi zimami, powodziami i tak dalej, i tak dalej, więc klęski głodu i różne epidemie były częste i dość konkretne. Sytuację nie poprawiało coraz większe dokręcanie śruby przez Danię i narzucanie drakońskich cen oraz zaostrzanie prawa. W efekcie Islandczycy żyli w strasznej biedzie. Od początku dziewiętnastego wieku Islandia zaczęła usilnie dążyć do niepodległości, stopniowo zyskując coraz większą autonomię. Ostatecznie ogłoszenie niepodległości nastąpiło w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, gdy od kilku lat Islandia i tak była pozbawiona kontaktu z Danią. Dania, okupowana wtedy przez Niemcy, nie mogła nic zrobić i niepodległość Islandii stała się faktem. Olbrzymi wpływ na rozwój Islandii miały połowy ryb. Te dochody są tak gigantyczne, że jest to główny powód, dla którego Islandia nie przystąpiła do Unii Europejskiej, ponieważ nie chce mieć narzucanych limitów i regulacji w tym zakresie. Rozszerzanie swoich obszarów połowów było powodem tak zwanych wojen dorszowych z Wielką Brytanią oraz napiętych stosunków z Norwegią. Mimo iż od lat dziewięćdziesiątych raczej nie poluje się na wieloryby, to nie jest to prawnie zakazane i co kilka lat wybuchają skandale rozdmuchiwane przez organizacje proekologiczne, że islandzka flota odławiała wieloryby.
Z drugiej strony, dorwać wieloryba gdzieś w restauracji jest bardzo trudno. Podobno można, ale nam się nie udało. W momencie odzyskania niepodległości poziom życia na Islandii przypominał średniowiecze. Rozwój był pioruńsko szybki i gwałtowny i dziś jest to jeden z najbogatszych krajów świata. Przez pięćdziesiąt lat zaszło więcej zmian niż przez całe tysiąclecie. Po drugiej wojnie światowej rząd zainwestował prawie wszystkie fundusze w rozwój rybołówstwa. Był to strzał w dziesiątkę, szybko stało się ono dostarczycielem prawie dziewięćdziesięciu procent krajowego P K B, generując dochody większe niż w tamtym okresie miała Arabia Saudyjska z ropy. Szybko się bogacąc, Islandia w imponujący sposób rozwijała szkolnictwo, opiekę zdrowotną i pomoc społeczną, w każdym z tych obszarów będąc światowym wzorem. Nagłe wzbogacenie się pociągnęło za sobą konsumpcjonizm. Islandczycy są w światowej czołówce, jeśli chodzi o liczbę posiadanych dóbr materialnych. Są też jednym z najlepiej wykształconych i wyjątkowo oczytanych. Na Islandii w przeliczeniu na jednego obywatela publikuje się najwięcej książek na świecie. Fenomenalna opieka zdrowotna oraz zdrowa dieta i życie w niezanieczyszczonym środowisku sprawiają, że Islandia zajmuje drugie miejsce na świecie pod względem długowieczności obywateli. Charakterystyczne dla Islandii są patronimki, czyli brak prawdziwych nazwisk. Zgodnie ze starym zwyczajem używają oni imienia ojca z doklejonym son dla syna lub dotir dla córki. I na przykład słynna piosenkarka Björk Gudmundsdottir to inaczej Björk, córka Gudmundura. Islandia to bardzo bezpieczny kraj. Poważne przestępstwa praktycznie się nie zdarzają, a gdy się zdarzą, to społeczeństwo okazuje się zdziwione i nieprzygotowane i nie bardzo wiedzą, co wtedy zrobić. Stąd nawet najcięższe przestępstwa są karane stosunkowo łagodnie, choć w ostatnich latach widać zmianę nastawienia. Zbyt łagodne wyroki sądowe coraz częściej są krytykowane, a prawo jest stopniowo zaostrzane. Długowieczna izolacja sprawiła, że język islandzki pozostał praktycznie niezmieniony od czasów wikingów i w zasadzie jest prawie identyczny co staronordycki używany w siódmym wieku. Islandia do dziś walczy o czystość języka. Gdy pojawiają się nowe słowa, tak powszechne na świecie jak na przykład komputer, to specjalna komisja wymyśla islandzki odpowiednik, by chronić język przed zlatynizowaniem. Stąd współcześni Islandczycy nie mają żadnych problemów z czytaniem sag, które powstały ponad tysiąc lat temu. Sagi islandzkie, czyli kroniki, romanse, legendy i tym podobne, spisane w większości w dwunastym i trzynastym wieku po islandzku, są ewenementem, szczególnie że w całej Europie pisano wtedy po łacinie. W wielu przypadkach sagi zawierają mnóstwo fikcji literackiej, ale ich epickość budzi podziw. Niektóre z nich zostały przetłumaczone na język polski.
I jeszcze ciekawostka językowa. Nazwa gejzer pochodzi od słowa gejzir, którą, które jest nazwą jednego z islandzkich gejzerów. Wyrzucał on wodę na sześćdziesiąt metrów w górę. Obecnie już samodzielnie tego nie robi, ale za to położony obok Strokkur tryska co kilka, kilkanaście minut na kilkanaście metrów. A co zrobić, żeby gejzer wystrzelił? Wrzucić do niego kostkę mydła, co zmniejszy napięcie, napięcie powierzchniowe i wtedy jakby no, wybuchnie. Znaczy oczywiście nie wolno tego robić, więc no nie róbcie tego. Na Islandii brak zanieczyszczeń. Cała energia pochodzi z wód geotermalnych i hydroelektrowni. Woda pitna płynie z lodowców, a zwierzęta pasą się na nietkniętych nawozami łąkach. Na wyspie pełno jest kąpielisk z naturalnie gorącą wodą. Tutejsza woda jest czyściutka i zdrowa, ale śmierdzi zgniłymi jajami. To efekt oczywiście wszechobecnej siarki. Niby można ją pić prosto z kranu, ale trzeba się przełamać. Poza tym po prysznicu człowiek często ma wrażenie, że śmierdzi bardziej niż przed. Problemem w zwiedzaniu są wiatr i deszcz. Zmiany pogody są częste i nagłe. Leje, świeci słońce, leje, świeci słońce i tak w kółko. A w międzyczasie wieje. I gdy wieje i pada jednocześnie, to można powiedzieć, że Islandia to jedyne miejsce na świecie, gdzie deszcz pada we wszystkich kierunkach. My byliśmy w październiku, temperatura oscylowała między zerem a dziesięcioma stopniami. Islandia nie leży za kołem podbiegunowym, więc nie ma dni i nocy polarnych, ale i tak na przykład zimą słońce świeci krótko i ogólnie jest cały czas taki trochę półmrok. I to by było na tyle. Muszę iść się napić, bo już mi naprawdę w gardle zaschło. To, co widzicie za mną, to jest tapeta w moim pokoju dziecię, dziecięcym, bo od paru miesięcy mieszkam w domu rodziców, znaczy już nie rodziców, tylko już tylko mojej mamy. No i to jest właśnie jeden z tych powodów, dla których siedzę i się nigdzie nie ruszam, bo niestety na razie nie mogę. No i cóż, trzeba czekać na to, żeby były lepsze czasy i żebym mógł wrócić do podróżowania i nagrywania normalnych filmów. Bo planów podróżniczych mam całą masę, a czasu i możliwości obecnie nie. Ale miejmy nadzieję, że to się jeszcze zmieni. Cześć!